Kia Shuma. Kia Shuma. Kojarzycie taki samochód? Kia Shuma? Nie no, już nie ma tych samochodów, co? Były Kia Shuma kiedyś takie. Pamiętam reklamę w radio Kia Shuma. Dzisiaj mamy Kia Ceed. A ten filmik to dziewięć żyć Kia Ceed. Tak jak dziewięć prób naprawienia tej Kii. Ciekawa historia w sumie. Kia przyjechała do nas z informacją, że pani była... Pani czy pan? Nie wiem, bo to Mariusz przyjmował zlecenie, więc nie chcę kłamać. Pani albo pan byli już w ośmiu warsztatach. My jesteśmy dziewiątym warsztatem z próbą naprawienia problemu, który polega na tym, że gaśnie samochód czasami, nie chce odpalić, potem odpala, potem znowu jeździ jakiś czas, potem znowu sporadycznie gaśnie. I naprawiliśmy ten samochód i wiemy, co tutaj jest i będę nagrywał o tym filmik, wam pokazywał. Ogólnie w miarę szybko udało się to zdiagnozować, ponieważ wymagało to tylko kilku godzin diagnostyki, więc nie tak strasznie. Ogólnie spodziewaliśmy się, że będzie gorzej, z tego względu, że no, nigdy nie zakładamy jakby z góry, że tam, no skoro jest informacja, że było w jakichś warsztatach, no nie, nie zakładamy z góry, że to zajmował się tym ktoś, kto się nie zna. Więc jakby już przyjmujemy, że okej, nie będzie to coś oczywistego, że trzeba będzie poszukać. Tu na szczęście udało się w miarę, naprawdę w miarę szybko znaleźć. Tak wygląda silnik. jeden sześć G D I bez T, czyli bez turbo sprężarki, wyposażone w pyszne L P G. Do nas samochód przyjechał z już odłączonym L P G. Ktoś to odłączył, zmostkował, żeby tutaj nie, żeby ono nie zakłócało, żeby nie zakłócało diagnostyki i dało się znaleźć ten problem, co tutaj się dzieje. A problem to, to od razu przejdę na samym początku odcinka do clue. Nie będę Was trzymał w niepewności, ponieważ mam tu mikroskop i na mikroskopie pokażę Wam, co było zepsute. Zapraszam do ekranu mikroskopu. Patrzcie, co to jest. To było zepsute. Ta rzecz. Zobaczcie. Pogmeram trochę w tym. Teraz będę musiał się mocno skupić. Będę jedną ręką próbował kadrować wam ten mikroskop, a drugą ręką w tym gmerać. Patrzcie. Ech. Ciężko. Wkładam w to drucik i ten środeczek. Och. Widzicie, ten środeczek luźno, środeczek tam luźno lata, nie? Tylko mi się rozwaliło, więc zaczynam jeszcze raz. Znowu będę gmerał w tej dziurce.
Widzicie, tutaj ten środeczek jest rozwalony. Te blaszki w tej dziurce, one luźno latają. No, nie wiem, czy to widzicie, bo to jest tak małe, że to delikatnie dotykam i to mi wszystko, o, widzicie jak lata, nie? Czyli ogólnie w tym kwadraciku w środku jest coś luźne, nie? Jest luźne i sobie lata. A to jest rzecz, która była zepsuta w tym samochodzie, patrzcie. Taka rzecz. Kabelek. Ten kabelek jest w kostce. Ten kabelek jest w kostce do sterownika silnika. W kostce E Q. I przez to, że ten kabelek miał ten konektor luźny, a raczej rozbity, a raczej zniszczony, bo o tym będę też za chwilę mówił i będzie tutaj ważna przestroga za tym szła. Podczas jazdy tracił kontakt. Ten kabel jest to przewód sygnałowy z czujnika wysokiego ciśnienia paliwa, czyli z szyny rail tutaj z tego silnika. W momencie, kiedy ten konektorek tracił kontakt, silnik otrzymywał informację, nie było pull-downu na, sygnał, na sygnale do sterownika, więc otrzymywał informację, że jest pięć woltów. pięć woltów to jest maksymalne ciśnienie, jakie może pokazać ten czujnik, czyli to, to jakieś sto osiemdziesiąt barów ciśnienia, którego tutaj realnie na wolnych obrotach nie ma szans, żeby nawet ten silnik uzyskał. Działało więc w tej sytuacji zabezpieczenie sterownika, takie zabezpieczenie przed uszkodzeniem. Gdzieś w mapie sterownika jest po prostu zapisane, że jeśli jest osiągnięta nierealna, za wysoka wartość na szynie, no on ma po prostu w trybie awaryjnym zgasić ten silnik, wyłączyć zapłon, żeby po prostu nic się nie uszkodziło. I taka sytuacja miała miejsce, on po prostu gasł ten samochód, odczytując taką wartość i sporadycznie zapisywał błąd. I zapisywał, jeśli ta sytuacja powtórzyła się ileś razy, był zapisany błąd. Z tego, co my tutaj widzieliśmy, prawdopodobnie poprzednicy próbowali może wymieniać ten czujnik, czy podmieniać go na inny. No, nie dziwię się, że to nie, nie miało skutku, bo nie tam był, nie tam był problem. Skoro był zapisany, teraz tok diagnostyki i znalezienie tego problemu, który tutaj jest przedstawiony. Tok diagnostyki był taki, że po odczytaniu błędów był oczywiście zapisany błąd tego właśnie czujnika, więc wykonana została jazda próbna z logowaniem parametrów pracy właśnie tego czujnika, czyli czujnika wysokiego ciśnienia na szynie Common Rail.
Podczas logowania nastąpił, nastąpiło zdarzenie właśnie gaśnięcia tego pojazdu i został zapisany na urządzeniu diagnostycznym. Zostało zapisane po prostu nieprawdopodobna wartość, ponieważ samochód dojeżdżał do skrzyżowania, Mateusz prowadził, Mateusz wykonywał diagnostykę, pracownik, który tutaj tym się zajmował. Podczas dojeżdżania do skrzyżowania, zatrzymywania się pojazdu, nagle sygnał na czujniku wysokiego ciśnienia z półtora wolta skoczył do pięciu woltów, a odczytana wartość w barach na szynie wysokiego ciśnienia sto osiemdziesiąt barów. Co było nierealne, tak jak wspomniałem wcześniej, nierealne przy niskiej prędkości obrotowej silnika, żeby w ogóle on był w stanie tyle wygenerować. Nie dałoby się tyle nawet wygenerować ciśnienia, więc naturalne było to, że silnik zgasł. Po próbie uruchomienia i tak dalej, no to zaczęło się szukanie. Ok, wiemy, że mamy problem ze wskazaniem czujnika. Logika nam mówi, że nie jest fizycznie możliwe, żeby układ wygenerował takie ciśnienie, więc musi być problem z odczytem danych, czyli odczytem parametrów. Problem musi być gdzieś z interpretacją sterownika tego, co pokazuje czujnik. Więc najprostsza rzecz, jaką się robi w trakcie diagnostyki, to komputer. W takiej sytuacji diagnostycznej wyświetlenie parametrów na żywo i fizyczne ciąganie w zawiązkę. Po prostu bierzesz zawiązkę, ruszasz nią, czy przypadkiem problem się nie pojawi. I problem się pojawił. Pojawił się podczas ruszania w okolicy sterownika. Po rozbrojeniu wiązki, po poruszaniu po prostu tutaj na uruchomionym silniku okazało się, że problem się powtarza. Po zdemontowaniu wielozłącza sterownika silnika, po wyciągnięciu pinu, ponieważ te piny są demontowalne, po wyciągnięciu pinu okazało się, że pin jest, tak jak Wam pokazałem, uszkodzony. O! Naprawa polegała na tym, że taki pin został, że ten pin został po prostu wymieniony. Został wymieniony na używany dobry, <laughs> ponieważ no też, żeby to jakiś miało sens ekonomiczny tutaj, no przecież nie będziemy klienta naciągać na kupno nowej kostki za kilkaset złotych, jak nie lepiej, w celu pozyskania pinu, który, no te rzeczy się nie zużywają. To się samo nie zużywa. Takie połączenie w trakcie normalnej eksploatacji jest niezużywalne. Do uszkodzenia takich elementów powstaje podczas ingerencji użytkowników lub też serwisantów i Wam pokażę teraz proces, który niszczy taki pin i prawdopodobnie tutaj to miało miejsce. Ja nie chcę nikogo winić, nie wiem, kto to mógł robić, kiedy mógł to robić, ale prawdopodobnie ktoś kiedyś sprawdzał jakieś połączenia po prostu w tej kostce i zrobił coś takiego, już Wam pokazuję co.
Kiedy macie sobie tutaj ten konektor i używa się takich igieł, nie? Tych igieł się używa do multimetru, żeby zmierzyć przejście. I niektórzy robią tak, że wbijają igłę od frontu w konektor, żeby sprawdzić, czy jest przejście. Patrzcie. Ona nawet teraz ma problem, żeby przejść. Nie wchodzi. Delikatnie próbuje, nie wchodzi. Ale jeśli ja ją wsadzę tutaj na siłę, a to jest cienka igiełka, patrzcie, ile tego jest. Ale jeśli ja to wsadzę na siłę, to ja rozginam. Tam są takie łapki. O, patrzcie, nawet nie jestem w stanie tego wepchnąć, nie? Tam są takie łapki i po prostu te łapki zostają rozgięte, one już nie wrócą na swoje miejsce. Ten pin traci połączenie. Dlatego nie róbcie tak, nie róbcie takich rzeczy, bo możecie zniszczyć wiązkę. Pamiętajcie, że jeśli badacie igłą, jeśli badacie igłą układ elektryczny, robi się tak zwany backprobing. Zawsze od tyłu, tu gdzie jest ta gumeczka, zawsze od tyłu przy przewodzie. Też nie na siłę <laughs> tam, kurde. Bo, no bo niektórzy myślą, że im bardziej będą wpychać, tym lepszy będą mieli odczyt, co nie? E, po prostu od tyłu wsunąć. Wsunąć, tam jest e, od tyłu, jak wsu-, wsuwacie, robicie ten tak zwany backprobing. Mm, nie wiem, jak to powiedzieć, tylne, odtylne badanie. czterdziestka się zbliża, to, to trzeba będzie też zrobić. W każdym razie, jeśli wkładacie, tu jest gumeczka dookoła tego, nie? Normalnie dookoła tego przewodziku taka gumeczka zawsze uszczelniająca w każdym konektorze samochodowym. Więc wkładacie przy gumeczce, przy przewodzie i wystarczy, patrzcie, wystarczy włożyć parę milimetrów i już się opieracie, tutaj ta gumka wam go dociśnie i, i badacie zawsze z tyłu, nie? Robicie tak zwany właśnie ten back probing, back probing. I nie niszczycie w ten sposób wiązki elektrycznej pojazdu, który diagnozujecie, badacie, przy którym pracujecie. O, i taka to historia. Samochód zrobiony. Już odbyta jazda próbna. <laughs> Błędów nie ma, problemu nie ma, więc myślimy, że tutaj problem już jest rozwiązany. Naprawdę udało się szybko to zrobić, aż ku naszemu zaskoczeniu. Bo jak słyszy się, że mówię, kilka warsztatów było i to osiem warsztatów, no to tak człowiek sobie myśli, kurde, gruba misja. No ale macie, taka historia, nie wiem, ciekawa, nieciekawa. Kia Ceed i dziewięć żyć Kia Ceed. No ja żartuję, że żyć, no ale taki problem, no to bardzo upierdliwy problem, kiedy jedziesz samochodem, sporadycznie gaśnie, jeździsz po mechanikach, nikt nie wie, co się dzieje, no to jest, mimo że problem jest błahy, no to poziom zdenerwowania i frustracji może sięgać zenitu. Boże, tak nagrywałem, nagrywałem i tak brzydko wyłączyłem nagrywanie, że nie powiedziałem wam papa, mam nowy fotel.
Mariusz też ma nowy fotel. Fajny, co? A Mariusz w ogóle używa takiej funkcji, że on się buja, wiecie? On tak robi. Myślicie, że to trzeba wypłatę za to zmniejszyć? Trzeba. Ja nie mam takiej funkcji. Ja mam na sztywno, nie buja się u mnie, jest wyłączone to. Dziękuję za oglądanie tego vloga. Dawajcie łapki w górę. Narka.